Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dzisiaj chcę Wam pokazać etui od Spigena. Etui, które bynajmniej nie jest już nowością, ale jakoś skutecznie omijało moje biurko do tej pory, a tymczasem to jest ciekawe etui i etui, które chyba troszkę zyskało na popularności ostatnimi czasy, jakoś tak widać wzmożony ruch wokół niego, dlatego też pora, żebyśmy się mu przyjrzeli. Jest to Enzo Aramid. Ja je pokażę Wam dzisiaj w wariancie do nowego iPhone'a 16e, ale kompatybilność tego etui sięga też powiedzmy wyższych modeli Samsunga, Google Pixeli, no i w zasadzie wszystkich aktualnych iPhone'ów. No, czyli potencjalnie to etui znajdziecie do całkiem sporej liczby urządzeń. Nie da się ukryć, że raczej tych droższych, czyli właśnie tak jak wspomniałem, wyższe modele Samsunga, seria S. Z tego powodu też między innymi, że właściwie podstawową wadą, jak zaraz sobie przejdziemy do zalet, ale to etui ma jedną wadę, cena. Ono nie jest za tanie. Czy jest sens płacić ponad 200 zł za etui? Bo tak, to etui oprócz tego, że czasem da się znaleźć gdzieś, zwłaszcza do starszych modeli na jakiejś promce i wtedy będzie powiedzmy tam trochę poniżej 200, no to generalnie cena ich wyjściowa to jest około 230-240 zł. No i niewątpliwie można to traktować w kategorii troszkę wady, no bo tak za samą końcówkę tej ceny to da się kupić całkiem niezłe etui w gruncie rzeczy. Czy etui wykonane z takich materiałów, o jakich zaraz sobie będziemy rozmawiać? No nie, absolutnie nie. No natomiast ponieważ mamy tutaj fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o materiały, no to mamy sobie o czym poopowiadać. Jak wspomniałem, to etui nazywa się Enzo Aramid i być może wielu z Was określenie aramid, aramidy już skojarzyło. Jeśli nie, to już tłumaczę, bo prawdopodobnie każdy zna jeden z aramidów, natomiast nie pod tą nazwą. Aramidy same w sobie to grupa polimerów, a dokładniej rodzaj poliamidów aromatycznych. I jeden z takich poliamidów każdy z nas zna i to jest Kevlar, czyli materiał opracowany w latach 60. przez firmę DuPont, do dzisiaj używany bardzo szeroko w przemyśle, w zbrojeniówce, w motoryzacji oraz właśnie w tego typu również akcesoriach. Tutaj mamy do czynienia, co prawda nie z Kevlarem, no Kevlar jest nazwą własną, tak jak wspomniałem, DuPonta. Tutaj jest to Aramid, czy też w zasadzie Aramide, jeżeli weźmiemy poprawkę na to, że jest to nazwa własna marki Aerocore, która dostarcza Spigenowi ów materiał właśnie do tych pokrowców. No ale ten oto właśnie Aramid, tak samo jak Kevlar, Twaron czy Nomex, no są bardzo podobne materiały. To są wszystko wspomniane właśnie poliamidy włóknotwórcze, które różnią się rodzajem polimeryzacji co najwyżej, ale koniec końców mamy bardzo podobny, jednak dosyć rozpoznawalny materiał. No ale pozwoliłem sobie na wytłumaczenie, no bo jak o ile właśnie jest określenie Kevlar każdy z nas prawdopodobnie gdzieś w życiu słyszał, tak samo aramid mogło umknąć. Także jeśli szukamy właśnie wytłumaczenia, dlaczego to etui jest sporo droższe niż przeciętne etui, no to właśnie dlatego. Mamy tutaj wykorzystany no po prostu wściekle mocny materiał.
Etui w zasadzie jest bez mała kuloodporne. No myślę, że taki iPhone ubrany w to, no to broń małokalibrowa <laughs> ma szansę się na tym zatrzymać. Bo tak, no to jest właśnie ten sam materiał, który jest wykorzystywany właśnie do tworzenia różnego rodzaju pancerzy, zbroi, hełmów, kamizelek kuloodpornych, etc., etc. Materiał często też imitowany przez wielu producentów, gdzie po prostu tworzywu nadaje się tą fakturę takiego splotu właśnie bądź kewlarowego, bądź karbonowego, co często jest po prostu uważane za no, najzwyczajniej w świecie atrakcyjny wygląd takiego etui. No tutaj mamy faktycznie po prostu wściekle mocny materiał. No dosyć pancerne zarazem po prostu staje się to etui w tym momencie faktycznie. No natomiast można sobie zadać pytanie, czy w związku z tym na przykład to jest takie najbardziej pancerne, najbardziej odporne etui w naszej ofercie? No ten materiał po prostu zastępuje poliwęglan, bardzo często widywany w tego typu konstrukcjach. Takich etui, które nazywam hybrydowymi, właśnie gdzie mamy łączenie dwóch rodzajów tworzyw. No bo tutaj też oprócz tego właśnie wspomnianego aramidu na brzegach mamy band z TPU. No i tak naprawdę to większą część ochrony w przypadku upadków to dalej stanowi owo TPU, no bo jeżeli telefon nam upadnie, no to prawdopodobieństwo, że uderzy płasko o podłoże, jest bliskie zeru. Raczej stuknie którymś z rogów. Dlatego na pewno zastosowanie tutaj aramidu w połączeniu z tym TPU, aramidu, który jest bardzo odporny na rozciąganie, świetnie amortyzuje wstrząsy, jest skuteczniejsze niż korzystanie z poliwęglanu w tym miejscu, który jest bardziej sztywny, nieco bardziej kruchy. No na pewno nie ma takich właściwości jak owy splot, który jest tutaj zastosowany. Natomiast no, nie da się nie odnieść wrażenia, że to nie super wytrzymałość przyświecała tutaj twórcom tego pokrowca. Chodziło raczej o efekt. Chodziło o to, żeby to wyglądało dobrze, wyglądało drogo, wyglądało nieco prestiżowo, wyglądało trochę inaczej niż przeciętny pokrowiec, jaki mamy na rynku. No i fakt faktem rzeczywiście. Wygląda bardzo, bardzo dobrze. Ten splot jest ciemny i matowy. On nie rzuca się bardzo w oczy. On nie jest taki krzyczący mocno, ale jest intrygujący. No i też na pierwszy rzut oka widać w ogóle i czuć pod palcem, bo czuć jego fakturę, no że to właśnie nie jest imitacja żadnego właśnie tego typu włókna, tylko jest to właśnie prawdziwe włókno poliamidowe. I do tego wszystkie wykończenia, takie jak ramka wokół aparatu, jak przyciski, wykonane są z aluminium i ten metal łączący się właśnie z tym splotem, no wygląda naprawdę kozacko. Jeżeli chodzi o spasowanie, do niczego nie można mieć zarzutów. Wycięcia na złącze ładowania, wycięcia na głośniki, na sam aparat, to wszystko jest absolutnie nienaganne, wszystko przylega dobrze, etui nie odchodzi nam nigdzie. To TPU, z którego wykonane są owe bandy, też jest takie dosyć sztywne, ono ma fajną sprężystość i to czuć zdecydowanie. Natomiast no, same krawędzie ciężko jest wręcz odgiąć w ten sposób, no i to dobrze, bo po prostu nie będzie nam się jakiś kurz, brud zbierał łatwo wewnątrz. Środek mamy też wyłożony miękkim materiałem, co dobrze, bo to raz, że jest po prostu przyjaźniejsze obudowie samego telefonu, a wypełnienie właśnie tego typu materiałem też sprawia, że troszkę trudniej dostaje się do środka po prostu jakiś kurz. Przyciski, jak wspomniałem, są aluminiowe, natomiast nie obawiajcie się, od spodu one są podgumowane. Pokażę wam to dokładnie w przebitkach. Znaczy podgumowane w cudzysłowie, to jest prawdopodobnie jakiś liquid silicone naniesiony po prostu na spód tych klawiszy, więc to nie będzie tak, że w tym miejscu tutaj metal o metal będzie wam po prostu tarł ciągle, więc też jakby nic nie powinno się wydarzyć, nie Powinniście mieć na skutek korzystania z tego etui obdrapanych zaraz przycisków. Po prawej stronie od ekranu mamy też wycięcie na smycz lub pasek na nadgarstek, więc spoko, bo bardzo dużo ludzi wciąż lubi tego typu akcesoria. A z cech takich jeszcze stricte konstrukcyjnych, no to oczywiście nie można nie wspomnieć o tym, że wokół ekranu tworzy nam się rant, więc jeżeli odkładamy telefon w ten sposób, sama tafla ekranu nie styka się z podłożem, więc i przy potencjalnych upadkach też jest szansa, że jeżeli telefon upadnie nam, poturla się gdzieś po asfalcie, no to tak naprawdę koziołkując nigdy bezpośrednio ekranem nie zetknie się z podłożem. I dokładnie taką samą sytuację mamy oczywiście wokół aparatu, który też delikatnie chowa nam się tutaj pod takim rantem. Z rant delikatnie wystający, ale na tyle delikatnie, że nie buja nam się ten telefon. Na pewno już nie tak jak chociażby nagi taki iPhone, który ma do boku mocno przeniesiony ten aparat, więc jeżeli kładziemy go na pleckach, on cały czas się kołysze. No tutaj prawie że nie ma już tego efektu, jest całkiem, całkiem stabilnie. Poza tym no bardzo schludnie jest, jak widzicie, żadnych zdobień, tylko małe logo Spigena na dole. No co by nie gadać, dobrze wygląda. Dobrze wygląda i dobrze leży w dłoni, to też na pewno jest duży plus. Te brzegi z TPU są delikatnie zmatowione, nie prześlizgują się po palcach. Przynajmniej z mojej perspektywy lepiej iPhone leży w dłoni w tym etui niż bez niego. Same przyciski chodzą też rewelacyjnie, w zasadzie tak samo lekko jak na nagim urządzeniu. Bardzo dobrze czujemy ten skok klawisza. Po prostu wszystko się tu zgadza. A to etui ma jeszcze jedną cechę, o której musimy sobie powiedzieć na koniec. Tutaj jest magnesik. Dlatego jeżeli używacie Samsunga albo iPhone'a 16e, którego Apple postanowiło wypatroszyć z MagSafe'u, no to tak naprawdę wraca nam kompatybilność ze wszystkimi właśnie magnetycznymi ładowarkami biurkowymi, samochodowymi, selfie stickami, powerbankami, jest tego dużo. Także jeżeli chcecie korzystać właśnie z tego typu akcesoriów, no to dzięki temu etui oczywiście będziecie mogli. No i wierzcie mi, że jeżeli macie iPhone'a, nie wiem, 16 Pro, to też magnes w etui absolutnie nie zaszkodzi. Przez pokrowce zwłaszcza troszkę grubsze, zwłaszcza z tych trochę mocniejszych materiałów, ten magnes wbudowany w iPhony radzi sobie średnio. On dobrze działa w zasadzie tylko i wyłącznie na nagim iPhone'ie. Przez pokrowce bywa z tym różnie. A jak sam ten magnes jest naprawdę mocny. Telefon siedzi mocno, nie ma ochoty spaść sobie w ogóle z tego uchwytu. Czyli co, no w całokształcie dobre etui, piekielnie dobrze wyglądające etui. Etui, które na pewno Wam długo posłuży, nie ma absolutnie co do tego żadnych wątpliwości. Tutaj nawet właśnie materiały są tego typu zastosowane, że tu nie ma co się zestarzeć. Ten barwiony w masie band z TPU nie wybarwi się w żaden sposób, nie zżółknie, no bo jakim cudem. Materiał, który mamy tutaj na pleckach, no jest prawie niezniszczalny, więc w ogóle wiadomo, no po prostu, że jemu nic się nie stanie. Znaczy no ryski jakieś prawdopodobnie mogą się pojawić tutaj na tej fakturze, natomiast no, to niełatwo to zepsuć. Czy to wszystko razem argumentuje w sposób sensowny cenę tego pokrowca?
Wiecie co, no w sumie tak, bo tak naprawdę to już czasem nie jest istotne, co ile kosztuje. No to jest kwestia trochę zachcianek. <laughs> W całokształcie na przykład no nie mogę polecić tego etui jako tego króla opłacalności, no absolutnie nie. O podobnych mimo wszystko parametrach ochrony etui rzecz jasna kupicie zdecydowanie taniej. Ale to nie będzie to samo etui. Nie będzie tak wyglądać, nie będzie z aramidu. Tutaj trzeba przyznać, że właśnie no płacąc ekstra dostajemy też coś ekstra. Więc jeżeli zdecydujecie się na to etui, to na pewno nie będziecie jego jakością rozczarowani. No tego jestem pewien. Czy to będą dobrze zainwestowane pieniądze? No nie, bo zachcianka to nie inwestycja, a w kategorii zachcianki zdecydowanie należy traktować tego typu gadżety. Natomiast na pewno bardzo miło będzie się Wam nosić takie etui. I z taką konkluzją właśnie Was zostawię. W opisie tego filmu znajdziecie link do naszej pełnej oferty, w której znajdziecie m.in. właśnie to etui. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!